Czy Polska mogła uniknąć porażki w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku w wojnie z Niemcami? Być może tak, ale wojna musiałaby się rozpocząć w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym i do tej wojny musiałaby przystąpić Czechosłowacja. Czechosłowacja, która była zagrożona przez Niemcy, która finalnie została Niemcom podporządkowana, a która jednak nie wzięła udziału w wojnie, ponieważ prezydent Benesz nie chciał tego zrobić, a poza tym naciski na Czechosłowację ze strony wielu innych mocarstw zachodnich były takie, a nie inne. Natomiast gdyby Polska wystąpiła razem z Czechosłowacją po stronie wspólnej przeciwko Niemcom, prawdopodobnie z Niemcami udałoby się wtedy poradzić, ponieważ jeszcze w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku Niemcy nie były tak silne jak w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku we wrześniu. Czy rzeczywiście była taka opcja, żeby Polska razem z Czechosłowacją wzięła udział w wojnie przeciwko Niemcom? Przyjrzymy się dzisiaj tej sprawie na podstawie analizy, którą przeprowadził dosyć dawno, bo w latach sześćdziesiątych Tadeusz Nowacki. Jestem ciekawy też waszej opinii, czy była taka wtedy możliwość. Witam wszystkich na kanale Historia Nieoczywista, witam nowe osoby, witam dotychczasowych widzów. Zapraszam do subskrypcji kanału, klikajcie lajki, udostępniajcie ten materiał, również jeśli macie taką opcję, podbijajcie ten materiał, ponieważ teraz są takie nowe opcje na YouTube, więc bardzo o to proszę. Im więcej lajków, też ten materiał będzie bardziej rozpowszechniony, więcej wyświetleń będzie, będzie po prostu większy zasięg, na co też oczywiście liczę. A jeśli uważacie, że warto wspierać ten kanał poprzez na przykład postawienie kawy na BuyCoffe, czy w inny sposób przez YouTube, to również zapraszam. Linki są w przyczepionym komentarzu i w opisie filmu. Za każdą pomoc bardzo dziękuję. Komentujcie też filmy i udostępniajcie je innym osobom. Autor pracy twierdził, że gdyby Polska stanęła w obronie Czechosłowacji w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku, to byłaby szansa na zwycięstwo. Polska jednak wybrała inną drogę. Beck twierdził między innymi, że nie chciał sam występować, gdyby Francja nie udzielała konkretnych zapewnień o pomocy. Natomiast trzeba oczywiście tutaj znowu przeanalizować to, czy czasami nie trzeba działać samemu w porozumieniu ewentualnie z jakimś mniejszym partnerem, ponieważ w tym wypadku akurat, jeśli chodzi o Czechosłowację, to wcale nie było to pewne, żeby Niemcy wtedy wygrali. Tym bardziej, że Czesi mieli bardzo dobry przemysł wojenny i dobre umocnienia po swojej stronie, które mogliby wykorzystać do obrony.
Najtrudniejszą sprawą w tej kwestii chyba byłaby kwestia polityczna, czyli kwestia decyzji, czy występować zbrojnie przeciwko trzeciej Rzeszy. Tym bardziej, że w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku stosunki Polski z Niemcami były jeszcze w miarę dobre. Nawiązanie z kolei sojuszu z Czechosłowacją nie byłoby tylko zależne od Polski, ale również od Czechów i Słowaków. Ciężko byłoby też przekonać zapewne Czechów, że tylko te dwa kraje są w stanie odeprzeć agresję niemiecką. Dodatkowo Francja po Monachium mogła się wycofać ze zobowiązań sojuszniczych, a z kolei Z S R R mógł przemaszerować przez tereny Polski na pomoc Czechosłowacji. Jednak to ryzyko wydaje się być wtedy najmniejsze. Warto jednak byłoby tutaj przeanalizować, czy wtedy te animozje polsko-czeskie i wiele innych spraw nie trzeba było odrzucić na rzecz większego myślenia, myślenia strategicznego związanego z niepodległą Polską, jak również Czechosłowacją, ponieważ gdyby to Niemcy zajęli całą Czechosłowację, Polska praktycznie stawała się bezbronna, co zresztą się stało w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, kiedy to Polska była praktycznie otoczona przez wojska niemieckie. Istniały jednak już wtedy pewne wyliczenia, które sugerowały, że wojsko niemieckie będzie miało tak wielką siłę już niedługo po trzydziestym dziewiątym roku, że będzie równy siłom połączonego wojska Francji i Polski, a ich zasoby materiałowe nawet szacowano na nieograniczone. Dlatego z tej perspektywy Polska powinna szukać rozwiązania przed tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym rokiem, a okazją ku temu był konflikt niemiecko-czechosłowacki. Polska jednak miała bardzo małą wartość bojową, jeśli chodzi o sprzęt, szczególnie wojskowy. No i tutaj zachodzi pytanie, na co Polska liczyła? Czy na zaopatrywanie przez Francję? Francja też nie była przestawiona jeszcze na produkcję wojskową, a poza tym zaopatrywanie przez Francję Polski byłoby utrudnione w wypadku wojny z Niemcami, no bo ewentualnie można było to robić przez Rumunię. Łatwo było tą drogę też zamknąć, drogę morską, a w tym wypadku Rosja była wykluczona, więc zostawała w zasadzie tylko Czechosłowacja. Z operacyjnego punktu widzenia wybór Czechosłowacji jako sojusznika był też dobry, ponieważ siły niemieckie, uderzając na Polskę, pozostawiały swoje skrzydło odsłonięte pod uderzenie czeskie i odwrotnie.
Czechosłowacja we władaniu niemieckim odsłaniała całe nasze południowe skrzydło częściowo świeżo otrzymanym sprzętem, ma atakować trzydzieści siedem dobrze wyszkolonych i wyposażonych dywizji, które bronią silnych umocnień. Atakujący nie posiada ciężkiej artylerii, jego broń pancerna jest typu lekkiego, jego zapasy amunicji bardzo ograniczone, jedyną przewagę posiada w lotnictwie. Niektórzy mogliby tutaj podnosić to, że Czechosłowacja miała problemy wewnętrzne, ale trudno przypuścić, żeby bez rozbicia państwowości czeskiej z zewnątrz Słowacy czy Rosini dążyli do wyodrębnienia się w samodzielne państwo. Tak samo problemem mogą być Niemcy sudeccy, natomiast oni trzynastego września próbowali rozpocząć rewolucję, to w dwadzieścia cztery godziny spokój i porządek został przywrócony w Czechosłowacji. Co więcej, wielu Niemców sudeckich do tej chwili, którzy byli bierni czy neutralni, pośpieszyło z zapewnieniem swej lojalności i swojej chęci pozostania w ramach dotychczasowego państwa czechosłowackiego. Problem więc jednak był, jeśli chodzi o mniejszości, natomiast na pewno nie był nie do pokonania. Ciekawe jest to, że Nowacki uważał, że to Benesz był największym przeciwnikiem i największym problemem. Nie chciał i nie miał odwagi narazić ludności na cierpienie i straty wojny. Zgodziłby się na udział w wojnie powszechnej, gdyby to była wojna światowa, a nie chciał podejmować walki w pojedynkę. Był gotów ryzykować wysokie stawki, ale nie był zdolny zagrać o najwyższą. W ostateczności uważał, że trzeba schylić głowę i mieć nadzieję, że Czesi przeżyją katastrofę. I chyba jedną z takich najbardziej dobitnych scen, która symbolizuje czy obrazuje, jak Benesz był nastawiony, prezydent Czechosłowacji, do tej sprawy, była sytuacja, kiedy on wrócił po zakończeniu drugiej wojny światowej do Pragi i patrząc z Hradczyny na widok Pragi powiedział, jaka ona piękna, jedyne niezniszczone miasto środkowej Europy i to moja zasługa. Z jednej strony można tutaj rozumieć Benesza, z drugiej strony, gdyby on zrozumiał wcześniej pewne sprawy, no to być może historia potoczyłaby się inaczej, szczególnie że te wypowiedzi jego były po Jałtach i Poczdamach, natomiast wiemy, że Benesz inaczej rozumiał, czy miał inny stosunek do Z S R R niż Polacy, więc to też musimy brać pod uwagę, że to nie było takie stanowisko, czy ten sposób patrzenia na Sowietów, jak patrzymy, czy patrzyli wtedy Polacy. Prezydenta wtedy popierali agrariusze, czyli najliczniejsza partia rządowej koalicji, więc w tym konkretnym wypadku była bardzo dziwna, można powiedzieć, sytuacja, bo państwo było do wojny gotowe, społeczeństwo, można powiedzieć, też, armia tak samo, Natomiast politycy nie i nie chcieli bronić niepodległości. Być może takim bodźcem mogła być Polska, gdyby właśnie zwróciła się wtedy do Czechów i zagwarantowała bezpieczeństwo, tym bardziej, że Polska w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku w maju mogła wystawić trzydzieści dywizji piechoty, siedem dywizji piechoty rezerwowych, jedenaście brygad kawalerii i jedną brygadę pancerno-motorową. Miała też czterysta samolotów pierwszej linii. Oczywiście one były stare, natomiast byłyby o rok młodsze niż w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Dodatkowo jeszcze Polacy mogli liczyć na wiele batalionów obrony narodowej, kilkadziesiąt, które mogłyby spełniać na przykład różnego rodzaju zadania, chociażby osłonowe. Była to siła, która w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku mogła zaważyć na wojnie, zwłaszcza w sprzyjających warunkach, a taka szansa istniała. W sytuacji niemieckiego planu zielonego polskie dowództwo musiałoby wydzielić pewne siły do osłony kierunków zagrożenia od niemieckich armii Prus Wschodnich i Dolnej Odry. Być może też trzeba byłoby użyć pewnych sił do utrzymania styku z armią czeską na Śląsku. Jednak po wydzieleniu tych sił pozostawałoby jeszcze w rękach naczelnego dowództwa jakieś dwadzieścia, może dwadzieścia kilka dywizji, co by się wtedy mogło stać. W lipcu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku kapitan Liddell Hart pisał: Dużo by zależało od tego, czy Niemcy ośmieliłyby się uderzyć wzdłuż linii Odry. Przyjmując ten kierunek uderzenia, siły niemieckie podstawiałyby swe linie zaopatrzenia pod potencjalne zgubne uderzenie Polski. Wydaje się wątpliwe, czy podjęliby oni podobne ryzyko, nie będąc pewni pomocy Polski lub przynajmniej jej życzliwej neutralności. A zatem to, co mówili niemieccy generałowie na procesie norymberskim, że był to blef, jeśli chodzi o Czechosłowację, wydaje się być prawdziwe. Te trzydzieści dziewięć dywizji niemieckie w wypadku, gdyby Polska weszła do walki, okazałyby się po prostu prawdopodobnie za małe. Czy zahamowałoby to raz na zawsze zamiary agresywne Hitlera? Czy nie byłoby to końcem jego politycznej kariery? Być może był przecież wtedy tak zwany spisek Haldera. Być może Niemcy po prostu wycofaliby się z żądań stawianych Czechosłowacji i wycofałyby swoje wojska, gdyby Polska postawiła w stan gotowości swoje wojsko. Prawdopodobnie jakkolwiek potoczyłyby się wypadki, to i tak nie mogłoby Polskę spotkać coś gorszego niż wojna tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku.
Jak pisze Nowacki, ta wojna w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym byłaby dla nas wojną, ale nie pogromem, nie klęską, nie całkowitym zniszczeniem praktycznie, które spotkało nas w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Ktoś oczywiście mógłby tutaj powiedzieć, że opowiedzenie się po stronie Czechosłowacji byłoby zbyt gwałtownym zwrotem w polityce zagranicznej, ale czy już wcześniej w historii nie było takich wolt politycznych? Porozumienie Rosji komunistycznej z Rzeszą, czy nie było bardziej rewolucyjne? Albo uznanie Z S R R za swojego sojusznika przez Churchilla, który był zaciekłym wrogiem komunistów. Często kierunki polityki państwa wyznaczają wydarzenia, które się dzieją akurat teraz i trzeba różnego rodzaju mieć przygotowane scenariusze, natomiast jak widać Polska niestety nie miała takich scenariuszy. Poza tym tutaj ta wola Czechów do walki, szczególnie jak widzimy polityków czeskich, też nie była zbyt duża. Jestem ciekawy waszych opinii, co o tym sądzicie, czy było możliwe w ogóle i czy powinna Polska mieć chociażby taki scenariusz w swojej szufladzie, wyciągnięcia takiego scenariuszu i wspólnej wojny z Niemcami, czy było to zbyt daleko idące założenie prezentowane w tym wypadku przez Tadeusza Nowackiego. Co wy o tym sądzicie? Czy te siły czechosłowackie i ta armia czechosłowacka starczyłaby też do obrony przeciwko Niemcom? Czy przemysł, który jak wiemy był nowoczesny, również by mógł pomóc Polsce? Jestem ciekawy waszej opinii. Dajcie znać w komentarzach. Do zobaczenia w następnym materiale.